A ja lubię grać z moimi najlepszymi przyjaciółmi, bez względu na to, na kogo gram.
Ej, przestał mi... Kombat, widziałeś to?
Gdzie jest ten gość? Okej, nieważne.
Ale to, tylko ty zostałeś tak naprawdę z nas.
Nie, a, okej.
Beeper is dead. Shady is one on one.
Gdzie ten last jest?
Nie wiemy.
He's in the kitchen.
W kuchni.
You want to see something very smart?
Jest. Błagam.
Mam nadzieję, że to będzie smart, a nie, że zepsuję.
Ty się Ach, Boże, ja wiem, co on robi.
Mhm. Pimpek wie. LOL?
Nice.
No, mówiłem, że very smart. Mówiłem, że very smart. No, mówiłem.
Klipuj to.
Clip it, clip it. Robimy to jeszcze.
O! Kuchnia, main entrance, main entrance!
Ej, a ja jestem...
Przecież Adam powinien stać się.
Odwracasz się plecami.
Ale to nie działa, ja mam cały tyłek odsłonięty, małpo.
Wziąłeś defa znowu, Adam, jakby co? Znowu go wziąłeś?
Czemu? Okej.
Dobra.
Okej, rozwalajcie.
Dobra.
Yo, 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 yo.
Dobra. Smoki.
Okej.
Musisz wejść głębiej.
Plant, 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 plant.
Plantuję.
Głębiej nie wejdę. Są tam, uwaga.
Uwaga. Dobra, splantowane.
Go, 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 wycofać się.
Daję tutaj Claymore drugi. Boże, dwa Claymory, co jest?
Yo, jest nad nami! Jest nad nami!
O, sorry. Bro.
Bro. Wow, nikt mnie nie osłania, ale jesteście dobrzy.
Ale i tak wygramy na 100%.
To jest...
Defuzują.
Yo!
Tak, wiem.
To łatwo. Trzeba słuchać.
Nie wiem, czy to dobry pomysł, Caesar.
Chłopie, ja mam tylko dobre pomysły.
Bo, no nie wiem, no. Dobra, kto zginął? No jeszcze nie szkoda. Yo, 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 yo. Yo, yo, yo.
I'm blind, jestem blind, jestem blind, jestem blind, jestem blind, jestem blind, jestem blind.
Dobra, IQ nie żyje.
Graliśmy kiedyś.
Mam defa na sobie.
Ale ja tutaj się kampię na nich, a ty ich pikujesz.
Nie, bo ja mówię, że mam tą ciekawie, a chłopaki nie chcą przyjść.
No bo ja tutaj siedzę wcelowany w to wejście, oni się nie spodziewają.
Uważaj, bo tam jest ten. Jak się nazywa ten śmieszek? Maverick.
Na mnie?
Na tobie?
Tak, na mnie.
No jestem w danym sajcie.
Okej, nie wygląda.
Raszujemy, raszujemy, raszujemy.
Ale czemu, ale czemu? Why?
Przeciwko nam, kurka.
No 10 na 10 ogólnie. Kali.
Okno rozwalili tutaj.
Co to zrobić?
Ej, chłopaki, bo u mnie tutaj nie jest fajna sytuacja, wiecie. Kali, u mnie i Zofia przy oknie. Chłopaki, u mnie... Słyszycie mnie w ogóle?
Tak. To mam
Jak ktoś do mnie dzwoni, oh my god.
Chłopaki wchodzą na sajta!
Ale na którego?
No mówię! <laughs> Ja lubię grać z moimi najlepszymi przyjaciółmi, bez względu na to, na kogo gram.
Czemu ty spam pikujesz tak?
Uwaga, dostał.
Czemu ty spam pikujesz przez tak długi czas?
Ej,
Ja naprawdę tego nie ogarniam.
Mam duży problem.
Gdzie jest Shady?
Mam defa.
Yo, Shady tutaj świruje.
Dobra. Mogę...
Ogólnie możemy pójść na drugiego sajta, bo go jest łatwiej przejąć. Chcemy, chłopaki?
Prawda, ja spróbuję akurat od frontu wejść. Wbijam na B.
Co, zalewa ci pokój?
Na B wszedłeś już?
Tak, wszedłem na B.
Jest ktoś?
Nie.
Tak jest świetne.
Ona jest tak cudowna.
Plantuję w drzwiach.
Dobra.
Zasłonisz mi dziurę przede mną?
Tak, próbuję.
Dobra, splantowane. Dzięki, Pimbek. Za mną jest ten.
Dawaj tu.
Na plancie
Caveira. Tutaj jest chłop.
Ja walę, naprawdę.
Dobra, uwaga.
Pimbek, wycofaj, wycofaj po prostu.
Dwóch tam jest.
Powalony?
Dałem, bo...
Vigil.
O, jak uratował Pimbek!
I do drugiej strony.
Dwa, dwa.
Ja słyszę od Karteksa.
Dobra, brawo Pimbek, świetnie zagrałeś.
Nice, nice,
Ale właśnie, mi i zwykle jak gadałem, to nikt nie pamiętał tej bajki z tą dziewczyną robot, jak ona się nazywała.
Robot Girl.
Robot
Teenager Robot albo coś takiego, ale jeszcze mi się przypomniało, że oglądałem Chowdera, Flapjacka. Ja tyle bajek oglądałem.
Chowder, jedna z...
Chowder był
Flapjack.
Tak.
To była dobra bajka.
Chowder, ale o czym był Chowder? Raczej, bo...
To był taki fioletowy... Nie wiem, no plump po angielsku, plump.
I tam był taki niebieski szef i taki brązowy Niemiec, który się nazywał
Tak. <laughs> Brązowy Niemiec.
To był Niemiec, on mówił po niemiecku.
To był szary, po pierwsze nie był brązowy, tylko szary i to był ten, jak się nazywał, sznycel. To był sznycel.
To był rodowity Niemiec.
Tak, bez kitu.
Ja po prawym nie zabił. Znaczy, timing mi się
Dobra, Spampik nie żyje. Nie ma za co, Kartex. The winter is coming.
Nie widzę ich.
Du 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 du.
Uważaj.
Przepalają się u nas, już obok sajta są. Shit, będziemy...
Ja wracam na sajta.
My z Adamem będziemy w bardzo słabej sytuacji.
Koło tam są?
Mozzie jest, nie wychylaj, nie wychylaj, Adam.
Koło podchodzą ci?
Jak tylko wejdzie Monty, to ja odpalam mu echo, żebyś mógł go zabić łatwo. Drugie okno mi też będą wchodzić. Dwóch jest, też jest tam Thatcher.
Na tym kładzie tak, kiedy ktoś do niego strzela. Nienawidzę tej nóg. Który on ma poziom?
O matko.
Co patrzę?
Mamy przypał.
Mamy mocny przypał.
Biegnij, biegnij, biegnij.
O fuck, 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 fuck.
Western.
Wbijam tam do was nie?
Nie, oczywiście.
Monty ma mało.
O nie, dobra, zabił mnie Thatcher. Dawaj go, Shady.
Monty nie żyje.
Ale on był tam, no. Nie wiedziałem, że tam był. Widziałem tylko Monty.
Jezus Maria.
Zużyłem
Co się tu dzieje?
20 HP ma.
On leży, on leży!
Nice.
Co się tu stało? Ja nawet zacząłem strzelać w Jägera, bo się tak przestraszyłem.
Po prostu tak szybko.
Jezus Maria. Co się tu wydarzyło?
Jezu, ale ona jest szybka. A ten ADS jest beznadziejny.
Ej, utknąłem.
Co?
Nie, Gridlock jest tak gruba, że utknęła, ale dobra, wydostałem się jakoś.
Ponieważ wiecie, jak tu mówią, my jesteśmy pancerną elitą, urodzeni do walczenia.
jesteśmy Pancerna elita jesteśmy, słyszycie?
Nigdy się nie wycofuj. Dywizja duchów.
Urodzeni, by wykonać.
Żyjący lub nie. Zawsze do przodu.
<laughs>
Żywieni przez twój strach.
Jezus.
Żyjący lub nie.
Niezłe tłumaczenie.
Tak. Ale w jakim rytmie dobrym?
No jak inaczej
Jak w utworze normalnie.
No jak inaczej przetłumaczysz living or dead always ahead fed by your dread?
Żywi lub martwi, a nie żywi.
No właśnie. Żywi lub nie.
No żywi lub nie, no lepiej brzmi.
Czemu słyszałem głos taczanki LMG Mounted?
Wiem, że... Ale to jest wkurzające, ja wolę, gdy tego nie ma, naprawdę.
Macie go, czy...
Ja śledzę jego stopy. Dobra, on pobiegł w tą stronę.
Śledzę jego stopy! Jezus.
Nie.
Co wy robicie, chłopaki? Matko, ja chcę to zobaczyć, wy tam całą ekipą chodziliście za nim.
Ej, wiecie, no bo ja ten...
A, bo on Clash był, <laughs> Jezus Maria. Czekaj, to jeszcze dam tutaj tego.
Ten, to jest kite. Tego szybko biegnie.
O, rook plate, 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 rook plate. Dziękujemy.
Ej, ja miałem tego.
You're the last one. Complete the mission.
Ja jestem się zadowolony.
Baba da.
Jakieś info macie?
Zero info. Za tobą, uwaga, za tobą, za tobą!
To jest.
Zamknij łeb, gościu.
Czy ja teraz normalnie brzmię?
Oryx był trochę obity.
Tak.
Ostatni to Oryx był trochę obity.
Dobra.
A był na sajcie czy góra?
Wcześniej był na sajcie, ale był rozwalony hatch, więc mógł pójść na górę teoretycznie.
Za tobą jest, słyszę.
No wiesz, ta jego abilitka się tak nazywa.
Jest Nomad i Remand, tak?
Ale tak się jego abilitka nazywa. Nice Shade.
Tak to lubię.
Jest strasznie duże ryzyko, że dostaniesz head.
Nie wiem, ja zwykle zabijam minimum
Zofia!
Jest.
jedną osobę, a tak to dwie i daję się.
Główne okno wchodzą.
Jezu, jak ja dawno nie grałem.
Jezus Maria, co się u mnie dzieje? Główne okno jakby co.
Nie gra się chwilę w Rainbowa i od razu ma się
Wrócił, masz impakta.
wylew. <laughs> Wszystkiego jak wyszukałem w Twitchu, to nie było Yahoo, a teraz wyszukałem i nagle mam Yahoo. The plyn.
Słusznie.
Shady, uważaj na swoje nóżki tylko.
Mam tutaj Blitza.
Z lewej strony.
Moje nóżki?
Lewej.
<gasps> Niemożliwe.
Ej, ty widzisz nóżki?
<laughs> Dziękuję, Kartex. <laughs> Kartex, ja wiedziałem, że złoty człowiek, ale żeby tak mi pomóc.
O, na Days Before Rodeo moja ulubiona piosenka to jest chyba Slappy Tappy.
Są tutaj, biegą ci. Nice, jeszcze jeden roller ci jest sam. Nice. Chłopie, powiedziałem ci nie, ponieważ pewnie nawet nie jest automatyczna. Pewnie nawet nie jest automatyczna.
A ona sama rośnie.
Wow, ale sam musisz ją ścinać.
No. No bo muszę dostać jakoś expa.
No to...
Ja hoduję sobie dynię.
Czy to jest 200 IQ? Czy ja tu już jestem? Hmm?
Shady zawsze ma 600 IQ.
No, jednorożec. Worth it.
<laughs>
Hej, cześć. Jak widzicie, rzadko do was przemawiam tak na odcinkach, bezpośrednio do was, jednak jestem tutaj, ponieważ chciałem wam bardzo podziękować za to, co dla mnie robicie. Mam na myśli osiągnięcie kolejnego kamienia milowego, jakim jest zdobycie 100 followów na Twitchu. Jest to dla mnie naprawdę coś wielkiego. Jestem po prostu w szoku, że w tak krótkim czasie jesteśmy w stanie tak szybko się jakby rozwinąć i dalej pędzimy z tym wszystkim. Ja cały czas staram się ulepszać moje streamy, niedługo będzie również lepsza jakość streamów, ponieważ lepszy internet, lepsze jakieś oponenty do komputera. Jak widzicie, studio również sobie ulepszam. Wszystko to jest dzięki wam oraz dla was, także mam nadzieję, że wam się wszystko podoba i jeszcze raz z całego serca chciałem wam podziękować, co dla mnie robicie, bo gdyby nie wy, nie byłoby mnie tutaj, <laughs> pewnie większość z was by o mnie nawet nie słyszała, dlatego dziękuję wszystkim, najchętniej podziękowałbym każdemu z osobna, jednak jest to trochę utrudnione ze względu na waszą liczbę.
Ale naprawdę bardzo, bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że filmik również wam się podobał, bo troszkę nad nim spędziłem czasu. Jak zwykle w przyszłym tygodniu również pojawi się kolejny filmik. Jeśli macie jakieś pomysły, co mógłbym jeszcze jakby ulepszyć, co mógłbym dla was zrobić, postaram się to jakby przemyśleć. No i dalej jakby iść do przodu, prawda? Nie zatrzymujemy się i chciałem wam powiedzieć, że wiele osób może wam mówić, że coś się nie uda, tak samo jak mi mówiło, że nawet nie osiągnę tych 100 followów na Twitchu. Jednak pamiętajcie, że ci ludzie, którzy wam to mówią, to nie są wasze granice, to są granice tych ludzi. Wy macie spróbować, zróbcie to, co kochacie, to, co chcecie zrobić, bo bardziej będzie was bolało to, że tego nie spróbowaliście. Dziękuję wam bardzo jeszcze raz za wszystko, mam nadzieję, że pomogłem wam w czymś, no i dalej lecimy, prawda, z kolejnymi osiągnięciami. Dziękuję za wszystko, do zobaczenia wkrótce, pa pa.